Witajcie, z tej strony sześćdziesiąt, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj porozmawiam sobie o robocie dochodzeniowca. Pod jednym z moich ostatnich filmików pojawił się komentarz jednego z użytkowników, który napisał: dziękuję za film. Nagrasz może, jak wygląda praca w dochodzeniówce, bo teraz bardzo osób dostaje się tam tak o z marszu. Na co padła szybka odpowiedź jednego z użytkowników, Krzyśka Henryka. Idź z marszu po szkole do dochodzeniówki, to prokurator cię zaj, zaj, zaj za zawalone terminy i błędy w dokumentacji, gdzie jedno źle, złe zdanie w protokole położy całe dochodzenie. Chyba że jesteś masochistą i będziesz jadł, spał i żył w pracy. Jeszcze przełożony dołoży od siebie. Na pewno cię nie pogłaszczę. Upomnienia, nagany, minimalny doda- dodatek przez dziesięć lat, pomijanie przy nagrodach motywacyjnych, opóźnianie awansu i tym podobne. A na końcu bez zbędnego pier... mm, przeniesie cię do O P I. Chyba że jesteś naprawdę kumaty herbatnik i masz zacięcie do tej roboty, to dasz radę, czego ci bardzo życzę jako młodemu człowiekowi z pomysłem na życie. No i to zainspirowało mnie tutaj do, do, do nagrania tego odcinka, gdzie pochylimy się troszkę nad tą jakże ciężką, żmudną i niekoniecznie wdzięczną pracą dochodzeniowca. A więc pierwsze zacznijmy od tego, że kiedy myślimy o tej pracy w policji, często wyobrażamy sobie właśnie głównie radiowozy na sygnale, pościgi, patrolowanie ulic, łapanie groźnych przestępców. Ale jest też ta druga strona, mniej widowiskowa, a która jest tak samo, jak nie nawet i bardziej ważna, ponieważ co z tego, że złapiemy bandyty, jeżeli trzeba mu udowodnić winę i postawić go przed sądem. I tą robotą zajmuje się tak zwana dochodzeniówka. To właśnie ci policjanci podejmują decyzje, które często, gęsto mogą zaważyć o losach spraw i ich ludzi. Spraw i ludzi, którzy będą spędzać resztę swojego życia w więzieniu lub na wolności. Czym pokrótce jest dochodzeniówka? No, odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta. Jest to Wydział Dochodzeniowo-Śledczy w Policji. Zajmuje się głównie prowadzeniem postępowań przygotowawczych w sprawach karnych, głównie o przestępstwa, te drobniejsze jak kradzieże, włamanie, pobicie, oszustwa, jak i te cięższe, ale to później rozwinę. Policjant w dochodzeniówce to, to nie, nie jest detektyw z cywila, z filmów, e, które oglądamy w telewizji, a można go bardziej porównać do urzędnika śledczego, który musi działać zgodnie z procedurami i kodeksem postępowania karnego, ponieważ działania policjanta są bardzo jasno określone w K P K i wszystko, co dany policjant wykonuje, musi się w tych ramach karnych mieścić. To, że w filmach obyczajowych oglądamy, że policjanci z dochodzeniówki jeżdżą, łapią tych przestępców, stosują pobicia podczas przesłuchań, biorą tam, kurczę, wiecie, podduszają yy, lub też inne tortury stosują, aby, aby wydobyć zeznania z tych zatrzymanych. No niestety tak to nie wygląda, bo taki dowód w żaden sposób się nie obroni w sądzie, więc nie, ta praca tak nie wygląda. Bardziej musi, jeżeli rozmawiamy o dochodzeniowcu, bardziej musimy sobie wyobrazić zmęczonego życiem mężczyznę, mężczyznę bądź też kobieta, która siedzi przy biurku z okularami, które spadają z nosa i miele tam papiery, miele, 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 set, mieli setki dokumentów. Natomiast, żeby w ogóle do tego etapu doszło, to musimy najpierw wymienić jedno z głównych zajęć dochodzeniowców, co jest przyjmowanie zawiadomień o przestępstwach. Przyjmowanie zawiadomień o przestępstwach, no to jest bardzo ważna czynność, ponieważ kiedy petent, osoba cywil, my przychodzimy na komisariat zgłosić jakieś przestępstwo, wykroczenie lub też inną rzecz, która nam się przydarzyła, no to właśnie od tego policjanta zależy, w jaki sposób ona będzie zakwalifikowana, czy będzie to właśnie wykroczenie, czy będzie to przestępstwo, no i czy w ogóle tak naprawdę realnie do tego przestępstwa doszło. No i przyjmowanie zawiadomień o przestępstwach to jest główne zadanie dochodzeniowców. Jest to pierwszy etap ich pracy, ponieważ od, na tym etapie to oni decydują, czy dane zawiadomienie zostanie przyjęte, bądź też nie i w jaki sposób ono będzie prowadzone. E, krótki przerywnik, jeżeli jeszcze Cię nie zanudziłem, to zachęcam do pozostawienia subskrypcji kanału. Jest nas już ponad siedemset osób, także zbliżamy się powoli do tysiąca subskrybentów. Dziękuję każdej zaangażowanej osobie, która pozostawia like, komentarz na kanale, co zwiększa zasięgi. Dziękuję jeszcze raz. Następnie, jeśli mamy już przyjęte zawiadomienie, przechodzimy do analizy sprawy, czyli do prowadzenia postępowania, postępowania sprawdzającego. Po przyjęciu zgłoszenia policjant otrzymuje właśnie materiały i sprawdza, jakie dowody już są na przykład w danej sprawie, albo zaczyna on od przejrzenia notatki, aktów, raportów z interwencji. Jeżeli policjant ogniwa patrolowo-interwencyjnego O P I, będący na miejscu zdarzenia, stworzy notatkę służbową, to zawrze w niej najważniejsze informacje, yy, dlaczego dana osoba na przykład została zatrzymana, co przy niej znaleziono, jeżeli mówimy na przykład o jakichś narkotykach, jakie przestępstwo ona prawdopodobnie popełniła i w związku z czym dlaczego została zatrzymana, pozbawienia wolności. I następne czynności to, to jest właśnie w tym przypadku czynności dochodzeniowo-śledcze, będą zależne od tego dochodzeniowca, ponieważ bardzo często po analizie sprawy dokonuje on na przykład zabezpieczenia dowodów. Wykonywa-, to są wykonywanie czynności dochodzeniowo-śledczych na, miejsca, na miejscu zdarzenia. To są następne czynności, które dochodzeniowiec wykonuje. Jest to zabezpieczanie dowodów, jest, jest to kolejna ciężka tak jakby Ciężka część tej pracy dochodzeniowca, ponieważ jeżeli dojdzie do jakiegoś przestępstwa, no to dochodzeniowiec, który współpracuje z technikiem kryminalistyki, czyli jest to grupa oględzinowa, oni dokumentują miejsce zdarzenia. Dochodzeniowiec z-, zabezpiecza na przykład ślady linii papilarnych, zabezpiecza monitoring, robi zdjęcia miejsca zdarzenia, opisuje to w protokole. Następnie, jeżeli mamy już zabezpieczone jakieś dowody, mamy zatrzymaną osobę, no to musimy przystąpić do kolejnej części prowadzenia procesu, czyli musimy przesłuchać świadków, pokrzywdzonych, podejrzanych. Dochodzeniowiec no, zajmuje się właśnie w tym przypadku przesłuchaniami. Musi przesłuchać świadków zdarzenia, jeżeli tacy są na przykład i zostali opisani w notatce urzędowej. Mamy osoby podkrzy-, pokrzywdzone, od których się przyjmuje właśnie to już wcześniej wspomniane zawiadomienie, więc je też trzeba przesłuchać na protokół. No i mamy na końcu osobę podejrzaną, bo dopóki nie zostanie jej udowodniona w sądzie wina, to jest osoba podejrzana. I ją też trzeba przesłuchać, co ona ma do powiedzenia na wzgląd tych okoliczności, do których na przykład została zatrzymana. Ze wszystkich tych czynności dochodzeniowiec sporządza protokoły przesłuchania, przesłuchania, przesłuchania. No i to jest bardzo ważna część tej pracy. Warto też wspomnieć, że dochodzeniowiec nie pracuje sam. On jest nadzorowany nie dość, że przez swojego kierownika, no to dochodzeniowiec współpracuje z prokuratorem. Dochodzeniowiec działa pod nadzorem tego prokuratora, a to zazwyczaj to prokurator decyduje o zastosowaniu aresztu czy przedstawieniu zarzutów. Ale żeby do tego etapu doszło, to musi właśnie zostać zebrany ten materiał do, do, dochodzeniowy, dowodowy, który dochodzeniowiec właśnie będzie zbierał. I jeżeli już mamy tam prowadzoną sprawę, no to dochodzeniowiec prowadzi sprawy właśnie. To jest jeden z moim zdaniem z minusów, ponieważ na jakimś wypis dowy dochodzeniowiec może mieć dwadzieścia trzydzieści spraw na biegu, a w dużych miejscowościach pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, sto. I jeżeli mamy sto spraw na biegu, mamy też terminy. Mamy też terminy, które trzymają nas, ponieważ każde przestępstwo, dochodzenie albo śledztwo ma wyznaczone ramy czasowe, ile ono może trwać. Wiadomo, możemy wnioskować do prokuratora o przedłużenie danej sprawy, o, zebra-, o dalsze zbieranie jakby dowodów, natomiast gonią nas terminy. No i mówiąc właśnie o tych terminach, musimy powiedzieć tutaj, że są dwie różnice w pracy dochodzeniowca. Mówi się, że jest prowadzone nieraz dochodzenie albo jest prowadzone nieraz śledztwo. Jaka jest różnica między tymi w ogóle dwoma typami spraw? No dochodzenie, no to są, można określić spa-, sprawy lżejsze, takie jak kradzieże do określonej kwoty, uszkodzenie mienia i prowadzi je sam stricte dochodzeniowiec. Natomiast kiedy mówimy o śledztwie, no to są to już, jeśli można je tak za-, zakwalifikować, poważniejsze sprawy. Poważniejsze sprawy takie jak zabójstwa, rozbo-, rozboje, poważne oszustwa.
I tutaj jest większość, większa rola prokuratora, ponieważ policjant wykonuje czynności zlecone przez tego prokuratora. Mając już ogląd troszkę na tę sytuację, można pokusić się o wyciągnięcie pewnych plusów i minusów pracy w dochodzeniówce. Plusy, no to można powiedzieć, że mamy realny wpływ na to, jak działa sprawiedliwość w naszym państwie, czyli my jesteśmy tak jakby taką ręką sprawiedliwości w naszym państwie. To dzięki nam ta sprawiedliwość jest wymierzana i realnie dzięki naszym czynnościom dana osoba, która popełniła przestępstwo, trafia do więzienia. Jest to praca na pewno, drugi plus, jest to praca bardziej umysłowa niż fizyczna. Jeżeli czujemy, że nie nadajemy się do pracy fizycznej w policji, do służby fizycznej w policji, ponieważ natura nie obdarzyła nas, nas powiedzmy wzrostem, natura nie obdarzyła nas dużą ilością mięśni, nie mamy predyspozycji do przybierania masy mięśniowej. No i zdajemy sobie sprawę z tego, że jeżeli staniemy naprzeciwko stu dwudziestokilogramowego przestępcy, no to podrapiemy się po głowie i będziemy wzywać wsparcie, bo sami ważymy sześćdziesiąt kilo. No to moim zdaniem warto, warto rozważyć tutaj pracę w dochodzeniówce, ponieważ jeżeli mamy bardziej umysł jakiś właśnie ścisły, który będzie sobie lepiej radził w tak zwanej papierologii, no to być może jest to praca dla nas, służba dla nas. I mm, pracując w dochodzeniówce, służąc w dochodzeniówce, są też różne specjalizacje, są sprawy gospodarcze, możemy mówić o cyberprzestępczości, możemy mówić stricte o, o kodeksie karnym, czyli o przestępstwach stricte wynikających z kodeksu karnego. Także każdy może znaleźć coś dla siebie. Kolejny z plusów, moim zdaniem, w odróżnieniu do ogniwa patrolowo-interwencyjnego czy oddziałów prewencji, to to, że zazwyczaj mamy sztywny grafik. Poniedziałek, piątek. Poniedziałek, piątek, no i tam raz w miesiącu, dwa razy w miesiącu wypadają nam prawdopodobnie dyżury zdarzeniowe, czyli że jesteśmy w niby w domu w sobotę, ale pod telefonem, gdyby się coś wydarzyło i trzeba było nas ściągnąć do pomocy. A teraz z minusów. Na pewno jest bardzo duża odpowiedzialność i presja czasu. Bardzo duża odpowiedzialność, ponieważ tak jak właśnie ten, w tym komentarzu mamy wspomniane, e, prokurator i kierownik bardzo często będą <laughs> nas chcieli ukarać za to, że zawalimy jakąś sprawę, ponieważ to od nas zależy, jak my poprowadzimy postępowanie i jak dana osoba, tak jakby to powiedzieć, skończy. Można wnikni-, wnikliwie prowadzić postępowanie i, i doprowadzić do skazania sprawcy, a jeżeli bardziej będzie jakiś opieszały dochodzeniowiec, no to sprawa może się przedawnić, bądź też nie zostanie zebrany odpowiedni materiał dowodowy, dzięki czemu dany przestępca no nie, nie, nie odwiedzi zakładu karnego. Także na nas spoczywa bardzo duża odpowiedzialność i presja czasu, o której już wspomniałem, ponieważ mamy terminy, które nas gonią. Druga sprawa, biurokracja i papierologia, co już wcześniej wspomniane. Często prowadzimy bardzo dużo spraw na biegu i wiąże się to z tym, że nie możemy się wygrzebać za przeproszeniem z tych papierów. Ponadto nadgodziny i praca po godzinach, no to jest chleb powszedni dochodzeniowców. Znam osobiście takich, którzy nawet potrafili na, w dniu urlopu przyjść na dzień do pracy po to, żeby sobie uporządkować sprawy jakieś, bo mieli takie zaległości. No, jest to dla mnie w pewien sposób niepojęte, natomiast znam takie osobiście, osobiście takie przypadki osób, które tak robią, bo po prostu nie wyrabiają z materiałem, natomiast trzeba wspomnieć, że ja służę w bardzo dużej jednostce policji w Polsce. E, następnie stres związany z kontaktem z ofiarami, sprawcami. No, nie dość, że psychicz-, psychicznie jesteśmy obciążeni tym, że, że musimy tutaj prowadzić taką ilość spraw, no to mamy kontakt zarówno z tymi osobami pokrzywdzonymi, jak i często z tymi sprawcami, którzy są bardzo niewdzięcznymi zazwyczaj osobami, co bardzo też może siadać na psychikę. No i o czym warto też wspomnieć, to tak zwane pomoce prawne. Jeżeli dana jednostka policji chce przesłuchać jakąś osobę, która być może jest podejrzana o coś, albo była świadkiem jakiegoś zdarzenia, no i na przykład jeżeli jednostka z Gdańska potrzebuje przy-, przesłuchać osobę, która zamieszkuje i jest zameldowana powiedzmy w Krakowie, Wrocławiu lub innej miejscowości, no to zwraca się ona do komisariatu rejonowego, gdzie zamieszkuje ta osoba, z prośbą o to, żeby wezwać tą osobę do siebie na komisariat, przesłuchać ją i przesłać tę, tą dokumentację tej jednostce, temu dochodzeniowcowi, który prowadzi sprawę jakąś, powiedzmy w tym Gdańsku. No i te pomoce prawne też sobie czekają czasami miesiącami, ponieważ realnie ciężko jest pomóc komuś, nie mając odrobione swojej roboty. Więc jeżeli podsumujemy to wszystko, no to praca w dochodzeniówce nie wygląda tak jak w serialach kryminalnych. Przede wszystkim jest to żmudna, analityczna i wymagająca ogromnej odpowiedzialności robota, ale bez niej wymiar sprawiedliwości po prostu by nie działał. Jeżeli chcesz więcej materiałów o policji i innych formach mundurowych, subskrybuj ten kanał i daj znać w komentarzu, o czym zrobić kolejny odcinek. Dziękuję Wam za to, że ze mną jesteście, że zostawiacie subskrypcję tego kanału. Być może w niedalekiej przyszłości uda nam się osiągnąć tysiąc subskrypcji, co, co, co bardzo by mnie cieszyło, ponieważ byłby to jakiś kamień milowy tego kanału. Zapraszam Was do pozostawienia komentarzy, życzę Wam miłego dnia, do usłyszenia następnym razem, a jeżeli jesteście policjantami i macie jakieś wskazówki dla młodych adeptów szkoły policji, którzy chcą w przyszłości pełnić służbę w naszej formacji i mają jakieś pytania, ciekawostki, które mogą ich interesować i jesteście w stanie je opisać w komentarzu, to zapraszam Was do pozostawienia komentarza związanym, związanego z pracą dochodzeniowca.
Ponieważ kto jak prawdziwy dochodzeniowiec ma najlepiej znać tą robotę i może tutaj wskazać jakieś niuanse związane z tą pracą, które mogą zaciekawić przyszłe osoby. Do usłyszenia.